Był to dla nas bardzo ważny mecz po dwóch wygranych meczach poprzednich. Chcieliśmy zakończyć tą rundę, która dla nas była różna. Widzieliśmy, że dzisiaj się zderzymy z przeciwnikiem, który jest pod presją, który musi wygrać ten mecz i walczy o awans do Ekstraklasy. My mamy swoją walkę, chcieliśmy utrzymać tą dobrą formę z poprzednich spotkaniach i tutaj zdobyć jak najwięcej punktów. Na pewno ten mecz dla nas nie był udany. Byliśmy bardzo bojaźliwi, wycofani. To, co mieliśmy założone przed meczem, nie do końca dobrze wykonaliśmy. W tej pierwszej połowie była taka przewaga też Arki, ale też nie przekładało się to na wynik i na strzały. My mieliśmy pod koniec tej pierwszej połowy też bardzo dobry odbiór przez Marcela Ziemana, którym mogliśmy zakończyć o wiele lepiej ten przejście z obrony do ataku. Gdzieś tam Banaszewski nie wykorzystał to. Na drugą połowę po prostu chcieliśmy to poprawić, ten i nasz pressing i wszystko, tylko że ta bramka na 1-0 nas trochę tak wytrąciła z tego. Ale po tej bramce na 1-0 zaczęliśmy mieć trochę więcej gry. Dzisiaj dobre bardzo zmiany dał Mateusz Machaj, Damian Piotrowski, tak Ilków Głąb, który uważam, że tą bardzo dobrymi zmianami mieli duży wpływ na ten wynik i tą wyrównującą bramkę, który dla nas była ważna. A pod koniec meczu widzieliśmy, że Arka będzie ruszała do nas po prostu mocniej, żeby ten mecz wygrać. My się skutecznie broniliśmy ten punkt dla nas bardzo cenny.
Patrząc na wasz bilans, chyba się nie pomylę, jeśli powiemy, że dość skutecznie udaje się wam w meczach wyjazdowych punktować. Tutaj chyba na pewno te proporcje trener będzie też chciał na wiosnę zmienić może nieco.
No tak, no, tak jak mówiłem, a poprzednio mieliśmy swoje problemy w tej rundzie, tak jak każdy zespół, o problemy z tą po prostu pandemią. To ma duży wpływ i na formę zawodników, i na zdrowie zawodników. Po prostu wypadają, wracają do tych treningów w różnych formach. Ta nasza linia obronna, ani nie wiem, mogli się mylić, ale przez dwa, tak, albo trzy mecze w rundzie nie mieliśmy tą jedną linię obrony, zawsze był jakiś problem. Także na pewno dużo dla nas, dużo takich dobrych wniosków, żeby ta wiosna była lepsza.
I ostatnie pytanie, czy tak podsumowując częściowo tą rundę, ale też już wybiegając w przyszłość, macie jakiś cel, którym jest na przykład awans rzeczywiście do meczów barażowych?
Nie, my po prostu chcemy grać jak najlepiej, chcemy tą naszą formę, nasz sposób gry, nasz model. Chcemy Wprowadzić na po prostu coraz wyższy poziom i no, zobaczymy na końcu, co nam to da. Na pewno po tym poprzednim sezonie po prostu apetyty rosną, ale my jesteśmy po prostu świadomi, jakim jesteśmy klubem i wiemy, że po prostu pokora i dużo, dużo pracy musi być wykonana, żeby to się odbiło na wynik, także na pewno jesteśmy tego świadomi. Mamy, uważam, dobry zespół. Zobaczymy zimą, czy możemy się delikatnie wzmocnić, ale myślę, że ta grupa jest wystarczająco dobra, żeby wiosną grać dobrze przede wszystkim i po prostu wygrywać.
Myślę, że z perspektywy tego, że przegrywaliśmy dzisiaj i na trudnym terenie, to na pewno musimy szanować ten punkt, na pewno jesteśmy z niego bardziej zadowoleni chyba niż Arka, bo wiadomo, to ona prowadziła i wypuściła to zwycięstwo z rąk. Dlatego cenny punkt na koniec rundy. Najważniejsze, że nie wracamy z pustymi rękoma i dlatego się musimy to szanować, cieszymy się z tego i będziemy pracować już przed rundą wiosenną.
Powiedz, czy jako tak grupa byłych zawodników Arki jakoś specjalnie mobilizowaliście się na dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że nie trzeba dodatkowo jakichś bodźców, każdy to ma w swojej głowie, wie. Myślę, że w każdym meczu gramy po to, żeby się pokazać i grać jak najlepiej dla drużyny, dlatego myślę, że nie. Myślę, że może Przemek, wiadomo, on jest stąd, więc troszkę bardziej jest zżyty z Arką. Ja miałem tylko epizod tak naprawdę 4-miesięczny, więc też to nie było jakieś, nie byłem tutaj za długo, żeby też być całkowicie zżyty tutaj i też mocniej, żeby biło serce. Normalny mecz.
Co do meczu, myślę, że to kolejny taki mecz, w którym mamy duży niedosyt, bo tych sytuacji nie stworzyliśmy dzisiaj dużo, ale prowadziliśmy 1-0 i wydawało się z boku, że ja zawsze mówię, że nie lubię tego określenia przy wyniku 1-0, ale taki był odbiór, że kontrolujemy w pełni to spotkanie, bo w zasadzie w defensywie graliśmy dobrze i tych sytuacji nie było. Rzut wolny, gdzie w tym momencie byliśmy w 10 na boisku i spóźnione krycie, ta piłka też troszeczkę pecha jest, bo jakby wygraliśmy tą piłkę, ale trafiła ona w przeciwnika i akurat spadła idealnie zawodnikowi Chrobremu, który skutecznie to wykończył. A mimo wszystko jeszcze w doliczonym czasie gry mieliśmy piłkę meczową i myślę, że z tej odległości, gdyby Markus trafił, to była po prostu bramka i ta sytuacja powinna być zamieniona na bramkę. I tak jak początek tej rundy był taki, że byliśmy bardzo skuteczni, tak w tej chwili, dzisiaj z tych ostatnich trzech spotkań było najmniej sytuacji, ale widać, że ta skuteczność w końcówce sezonu na pewno nie była dobra, bo z Koroną Kielce było tych sytuacji w samej drugiej połowie 6, na Radomiaku też mieliśmy bardzo dobrą sytuację. Kilka była, jedna była idealna w końcówce meczu, gdzie z 3 metrów nie strzeliliśmy i ta nieskuteczność troszeczkę punktów zabrała. Co do rundy, na pewno to Inna ocena była, gdyby te dwa punkty więcej dzisiaj było, aczkolwiek ja zawsze będę mówił jedno, mamy całkiem nowy zespół praktycznie, może nie całkiem nowy, ale mówię po dużych zmianach i ja uważam, że czas dla tej drużyny będzie płynął na korzyść tego zespołu i bo to widać choćby i po grze defensywnej, gdzie w tych ostatnich spotkaniach, w trzech spotkaniach straciliśmy bramkę, że ta gra wygląda pod tym względem, pod względem gry defensywnej naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Wiadomo, że są jeszcze przede wszystkim w ofensywie rzeczy do poprawy, żeby tych sytuacji jeszcze więcej stwarzać i tak jak powiedziałem, no, w mojej ocenie przy jednej, dwóch zmianach ten zespół na pewno będzie miał wartość jako sportową dużo, dużo, dużo wyższą, a to, że już jest w tym składzie gra teraz powiedzmy w tę całą rundę, to wiosną powinno to procentować.
Kiedy wracacie do treningów po te przerwie?
No myślę, że tak jak większość zespołów, my akurat nie patrzymy na kogoś, ale 11 stycznia są badania i praktycznie od tego momentu po dwie jednostki treningowe każdego dnia będziemy mieli, plus oczywiście mecze sparingowe, które są już dograne. Na pewno pierwszy sparing, mogę to powiedzieć, jest ciekawy, bo tutaj gramy z Pogonią Szczecin 22 stycznia, jeżeli dobrze pamiętam, więc mamy oczywiście też innych przeciwników, ale przygotowujemy się na miejscu.
W takim razie życzymy teraz wypoczynku, a potem energii i powrotu do pracy przed nową rundą.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt, zdrowych dla wszystkich kibiców. Ogólnie i Arki, ale też wszystkich kibiców piłki nożnej.